Jeżeli chodzi o deskę warstwową, o której już wspomniałam, to jest to taki półprodukt drewniany, prawda? On ma niewiele drewna na sobie. Nie wspomniałam w litej desce, ale litą deskę możemy sobie cyklinować właściwie do momentu, kiedy nam te drewno nie zniknie. Natomiast jeżeli chodzi o deskę warstwową, dobrze jest się dopytać, czy w ogóle można ją cyklinować, bo w zależności jak grube jest ten wykończenie drewniane, tyle razy możemy to zacyklinować. Zdarza się, że nie możemy tego w ogóle wycyklinować, więc przy zakupie takiej deski warto się podpytać. Natomiast zaletami deski warstwowej na pewno jest to, że macie gotowy produkt. Ten produkt widzicie, możecie zobaczyć nawet kilka elementów, więc nie będziecie zaskoczeni. Jest na pewno łatwość montażu oraz szybkość montażu, ponieważ ta deska już jest gotowa, nie trzeba jej cyklinować, nie trzeba jej bejcować, ona już jest. Jedyne co, to trzeba ją po prostu położyć. I taka deska warstwowa też myślę, że ma taką zaletę dotyczącą ceny, ponieważ te ceny są zróżnicowane. I właśnie im więcej tej warstwy, im lepsza ta deska, ma lepsze parametry, tym oczywiście będzie droższa, ale na rynku jest dużo desek warstwowych, które będą tańsze od parkietu i jego wykonania, a jednocześnie będą namiastką tego drewna, które byście chcieli. Jeżeli chodzi o same warstwy, nie zawsze one są w stu procentach naturalne, więc jeżeli interesuje Was naturalny produkt, warto się zapytać u producenta, z czego są zrobione warstwy, bo te warstwy każdy z producentów ma swoje i każdy z producentów ma najzwyczajniej w świecie inne. Deskę warstwową też trzeba dbać, więc jest to produkt, o który trzeba dbać. Trzeba też wybrać taką deskę, która jest w miarę trwała, bo może Wam się zdewaluować w czasie użytkowania, więc też ten parametr warto wziąć pod uwagę.